Ja do walentynek, jeżeli mam być szczera, to mam dosyć ambiwalentny stosunek, no bo jakby nie patrzeć, to jest bardzo skomercjalizowane święto. Natomiast wychodzę z założenia, że w szczęśliwej relacji walentynki nie powinny być 14 lutego, powinny być codziennie i każdego dnia, chociaż takimi drobnymi gestami powinniśmy sobie okazywać tę czułość, tę miłość, to, że sobie pamiętamy, to, że nadal jesteśmy sobą wzajemnie zainteresowani. I ja w tym roku walentynki obchodzić na przykład najprawdopodobniej będę tak, że będę cały dzień na planie zdjęciowym. Uważam, to jest fantastyczny prezent walentynkowy, zwłaszcza że w tej chwili, w tych pandemicznych czasach to nie jest takie wcale proste i przez cały czas jesteśmy w tym stanie ryzyka, że zaraz nas zamkną, odwołają, bo nie wiem, może któryś z kolegów tfu, tfu, odpukać absolutnie nie życzę, będzie miał pozytywny test i w tym momencie cały dzień zdjęciowy leży. Niestety tak to u nas, proszę Państwa, właśnie wygląda. Więc jakby absolutnie szanuję wszystkich tych, którzy to święto uwielbiają, absolutnie rozumiem, dlaczego chcą je obchodzić. Natomiast ja osobiście od lat mam to szczęście, że żyję z człowiekiem, który mi robi walentynki niemalże każdego dnia, więc tego się będę trzymać, bo uważam, że to jest chyba jednak bardziej <laughs> efektywne i efektowne.